Ale witam was na moim kanale Krecik trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj zagram sobie w Bedwars na Crafcie, ale bym poprosił też o was parę rzeczy, żebyście zostawili suba i łapkę w górę, bo to mi bardziej motywuje do oglądania, gra-, nagrywania i montowania dla was filmów. Wiem, że nikomu się, wiem, że mam trzy, mało subów, ale moi widzowie, którzy zasubskrybowali, bardzo was lubię, dziękuję. I jak będziemy mieć pięćdziesiąt subów, to nagram coś innego niż Minecrafta, a możliwe, że nagram nawet gierkę może nawet z piłkarzyków. Bo mam w pokoju takie jedno, to będzie ustawię dwie kamerki. Ale to na pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt subów. Zobaczymy. I bym poprosił, żebyście zostawili też dziesięć łapek w górę pod tym filmem. A ja nie przeszkadzam i lecimy do gierki solówki. Bye! E, jak to widać, zaczynamy grać Bedwarsy. Runda się zaczęła. I no i zaczynamy. Moja podstawa dwanaście. E, obiecuję, że to będzie tylko jedna gierka. Nie, nie będę tego e, e, odcinek nagrywam. E, mm, będzie tylko jedna gierka, nie będę oszukiwał. Jakby powiedzieć. No będziemy czerwonego. Kurwa! E, już spieprzyłem, dobra, jakoś... Powiem, dobra, napiszę, że to nie ma małych dzieci, tyle. Powiem, że szesnaście plus. E, dobra. Nie było tego. Jeszcze raz, zaczniemy sobie. Giereczkę może... A, czerwonego nie ma. To o, dobra, nie zauważyłem. To na zielonego pójdziemy sobie. O, chyba jajko jest nad zielonym. Nie mogę tego sprawdzić. Zaraz sprawdzę, czekajcie. Żółty kot podjecha-, podjeżdża, to ja z nim podjadę. Ale chyba żółtym jest jajko, ale nie chcę mi się z nim sojuszować. To jest kolega jak coś z Discorda. Jak ma kanał, to po-, spytam się, czy ma kanał, to zostawię w opisie. Jak nie ma, to nie. Po prostu. Ale sorry, jajko, jak to ty. No to jajko, niestety, no. No sorry, jajko. No. Sorry, ziomeczek. Ziomek. Na odcinek. Spytam się, czy masz później kanał. Naprawdę ci jakoś próbuję wypromować na przeprosiny. O Boże, do mnie żółty idzie. Ej, nie wolno tak, nie wolno tak, ej, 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 psychopato! Zostaw moje łóżko! Ja, ja cię będę sp-, o fuck! Kurwa mać, lag był! Dobra, e, wiem, że jestem toxic, ale nawet w zawsze byłem toxic. I będę, zazwyczaj.
Dobra, rzuciłem. Dobra, teraz podjedziemy go, nie będziemy jakoś tego jakoś manipulować, no, nie będziemy jakieś dawać tego. Jajka podjechał, jajko, bo mój. Jakoś się nawet będzie cieszył, bo wie, że jestem dobry w tą grę. Wie, że do, dobrze, że go podjechałem, nie, nie będzie zły. Ale dobra, lecimy. Do góry i do góry, do góry. Do żółtego, tralalala. Lecimy, lecimy. Muszę sprawdzić, czy to wszystko się nagrywa. To powinno się nagrywać, nagrywa. Czekaj, nagrywa? Nagrywa. Dobra, ee... Przepraszam, już lecę do żółtego, rozwalać go. To jest, wiem, psychopata jakiś. Zostaw! No, ale po co ty redstone'em? I tak mam kill off, nie bój się, nie płacz. Mam kill off, obudowany, zniszczę ci łóżko. Możesz wyjść, bo mi się nie chce z tobą klepać. No chodź, klepiemy, no klepa, chodź! Gdzie uciekasz, psychopato? Dobra, jest. Lecimy dalej. Bierzemy wełnę. Lecimy. No, do błękitnego, czy... Bi... No dobrze, przez diaksy pójdziemy. Boję się, że zaraz łóżko stracę, ale... No to bedwarsy. O, a... Dobra, nie, jakby tego nie, mógł, może nie widział. Może Aqua by nie chciał, żeby tego ktoś widział, ale... Niestety widziałem. No sorry, Aqua. Ale nie masz łóżka już tak, to... O, jednak może jeszcze masz. Dobra, rzuciłem. Już łóżka nie masz. Spróbuję go na I Q porobić, widzowie. Tako. Zniszczę. I będę udało, że jestem awkiem. Na przykład, teraz zobaczymy. Trochę poczekamy może. Poczekajmy trochę. Czekaj, zniszczmy jeszcze ten klocek. Poczekajmy, czy jest A... To zobaczyć, co on zrobi. A, bo dobra, nie chce mi się czekać. Po prostu może to skipnę, później wytnę. Dobra, ale klepię go. Powinien być rozklepany już, rozklepałem. Lecimy dalej. To wszystko do skrzynki odłożymy ładnie. I tylko biały został, tak. No bo tam biały był, widziałem. O Boże, biały, proszę cię, co ty ro-, czym do ludzi? Z czym do ludzi? Psychopato, kolejny psychopata, który buduje się. A możemy się normalnie pograć? O Boże, jaki bambik. <laughs> Zaraz się jeszcze okaże, że przegram z nim. Ale dobra. Pa, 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 doskoczy? Pa. Widzisz? O nie! No co jest z tym gościem? On knoka jakiegoś ma? Że go on nie spadł, tylko ja spadłem? W sumie mogłem też skakać, dobra, trudno. Czekajcie, on ma łóżko. Tam, do czerwonych by się przydało pójść, ale on może... Nie wiem, czy on będzie szybciej, ale dobra, spróbujemy. Nie będę, sorry, widzę, będę się wolno budował, ale wolę patrzeć też, czy on do mnie nie idzie przypadkiem. Bo wiecie, jak to może być z tymi psychopatami.
Dobra. Tu nie widzę go. Na szczęście nie widzę jeszcze go. Ale zaraz mogę, będę mógł widzieć. Dobra, teraz wiem, że czuję, że spadnę. Bo będę pod stresem budował. Dobra, sorry widzowie, ja będę wolno budował, mi się nie chce szybko, bo się boję, że pod stresem spadnę, muszę obserwować moje łóżko. Czego nie, nie będę na moście gdzieś. Na środku jest, dobra, nice, na środku, na środku. Ziomek, przydałoby się... Co on robi? Powinien zwojdować teraz. O, boli, co on robi. O Boże. Popatrzymy na niego. Popatrzmy. Przykro mi, łóżka nie masz. Wiesz, że ci, wiesz, że to przegrałeś już. Ziomek, ty wiesz już o tym. Ja wełny nie mam, halo. Ziomek, poczekaj, bo ja wełny już nie mam. Dobra, wystarczy, wystarczy. Dobra, robimy tak o. Tak o, myk. Nie, no nie złapałem. Kuźwa. Chłop, no, mógł mnie nie, jakby mnie nie uderzył, to bym to zrobił. No ale powinien to wygrać, ale nie jestem pewny. Jeszcze nie wiadomo, co chłop zrobi, prawda? Nie... Nie idziemy dnia przed zachodem słońca, jak się to mówi. No ale będzie teraz do góry się budował, Boże, chłopcze, chłopie. O bo... nie, dobra, przepraszam, co on robi? O Boże, o Boże. Skillowo trzeba to trochę porobić, no chłopie, to jest Minecraft. I ty chcesz, żeby twoim idolem był Tobiasz Gaming. Pa, teraz cię tak robię. I myk, do, i nie masz, już cię nie ma. I dziękuję za oglądanie. A dobra, gdzie indziej się przy, tutaj się... Dziękuję, dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Naura!